O, człowieku. Jest, tutaj, tutaj to jest koźlak. O, on już jest zjedzony. Do tego to i tak nie będziemy zbierać. Ale ten, ten jak najbardziej się wydaje, że jest ok. O, aż się złamał. Za dużo, za dużo wrzosów jest, ale pójdzie, pójdzie. Do wiaderka. To koźluk, ale on miękki jest, także tego nie bierzemy. Nie ma sensu. No. A to to nie wiem, a może taki... Zaraz będziemy widzieli, czy to pomarańczowo głowy. Zgadza się. Patrz, ten to jak z obrazka jest, jak z okładki. Też ładnie wybarwiony. Taki kolor delikatny, przyjemny. Zawsze gdzieś tam sąsiad napisze, że wiesz, robaczywy, to to, on takich nie zbiera, a w środku tam, wiesz, gotowanko. Już widzę, nie wiem co to jest, ale siedzi głęboko. O, koźlak, ale miękka główka, sama już widzę, że się rusza, także zostawimy to. O, wyjedzony. Zobacz, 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 tu się nic nie dzieje, a tutaj pajek i elegancki kolega rośnie. Ten to, ten to ładny jest. Malutki. Dałeś go wyjmij. O! No, powiem ci, ten to ładny. O, a teraz ktoś pytał tam, czy się grzyby wykręca, czy wycina. Powiem ci, można wykręcić, czasem się nie da, więc trzeba pociągnąć do góry. Jak wytniesz, też się nic nie stanie. Tam dołki trzeba po prostu, wiesz, przyklepać. Ale jak nie przyklepiesz, to też się nic nie stanie. Nie wiem, tam afera taka, przez to grzybnia jest tak rozwalona na, na takie części pierwsze, że masakra. Jakiś traktor chyba jedzie. O, dobra, idziemy. Nic się nie dzieje. A tutaj pa, jaki malutki. Jeden. I tutaj drugi rośnie. Także tego malutkiego to weźmiemy. Bo bardzo ładny. O, czekaj, nie widać go. Nie mogę go wyciągnąć. O, zobacz, jaki ładny. I tutaj jeszcze rośnie jeden. Mniejszy. Ale też ładny. No, te małe to najlepsze są. O, to, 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 to jest grzyb. Jest koźlaczek. O, elegancki. O, ciekawe, czy on zdrowy. E, robaczywy, ten to robaczywek. Robaczywek. Powiem ci, szok, szok i niedowierzanie. <laughs> Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej.
To zaraz coś się znajdzie, toż to, to moment, człowieku, to jest, to jest tyle tego towaru, że masakra. Tutaj gdzieś jakiś koźlak, ale on też już taki nie bardzo, więc nic z tego nie będzie. A tutaj, o, ale ten, ten mniejszy, powinien być jak <laughs> najbardziej okej. Już myślałem, że prawdziwek, a to, o, ba, jaki wyrośnięty, nic z tego nie będzie. W tych trawach można poszukać, tu coś pewnie się trafi. Mm, zobacz, jaki duży ty. On chyba już, o, już wyjedzony. O, i robaczywy. Ten to robaczywy. Kraśniaki nie są, ale ten tak. No fajnie, szkoda, bo taki wybarwiony byłby na suszenie. No nic, trudno. Ty jeszcze nie komentujesz? Weszłeś i komentarza nie zostawisz? Zostaw komentarz, niech sąsiada, niech sąsiada coś strzeli. No! No i co? Mówiłem, że ładne, a ty, że nie, nie idź, tam nic nie rośnie. <laughs> Oni... <laughs> Jest, jest, rośnie i to powiem ci sporo, tylko trzeba dobry las trafić. Na przykład, wiesz, wejdziesz do jednego, jest sucho, nic się nie dzieje, ale drugi, już myślisz, może coś tam będzie. I faktycznie ty, coś się trafia. O, jeszcze trafiły nam się kureczki. O, trochę podsuszone, ale są. <laughs> O, zobacz, jedna, druga, tutaj trzecia. Także coś tam wyzbieraliśmy. Zasypuj, o, dla wiaderka. Też coś mamy, jakąś małą. Niech będzie, wrzucimy. Żeby samotna taka nie rosła. O, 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 patrz. Nie wiem, czy ktoś nie zdeptał tego. Szedł i nie wiedział, że to grzyby są. No, można się pomylić. Dobra, to, to, to niech rośnie. Pa, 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 pa. Zobacz, co tu rośnie. A już miało nie być, a... <laughs> Jest. Zobacz, jaki ładny. Do trawy zabierzemy. Bajeczka. O, człowieku. Jaki duży. O, aż go trzeba było wykręcić, ale nie dało rady. Pa. To co, to nie doszły prawdziwek czy półkawa? Sąsiad jak to zobaczy, zawał murowany. Ja już <laughs> po karetkę trzeba dzwonić. <laughs> O, a tu co to za maleństwo? Pa, jaki malutki. O, kraśniaczek. Czekaj, zobacz, bo zobaczysz. O. Ty, taki mały to na marynowanie dobry będzie. On tu rośnie w takich tych. <laughs> A gdzie prawdziwki? No ten też jest ładny. Jakby ktoś tam mówił, że robaczywe, no to proszę bardzo.
Nie no, jakiś tam... Czy jest coś tu, czy nie ma? Nie złapie mi. <laughs> Ops, dawaj trochę bliżej. Tak, zaraz będą komentarze, że on tego nie zbiera, to nie to, to nie to. Dobra, Grzechu, idziemy. Zobacz, jest kolejna sztuka. I tutaj jeszcze drugi. No to mamy komplet. O, widzisz? Zaraz go wyciągniemy. O, tylko ten to mocno zjedzony. Ale niech będzie. I jeszcze po drugiego pójdziemy. Tutaj sobie schował się. O, no, o to, ten to, ten to. Ojej, ten to miękki jest. Idziemy. Przed chwilą znowu zając mi uciekł. Kiedyś była taka bajka. Zając, postrach lasu. <laughs> Mam nadzieję, jak sobie wpiszecie w goglach, to wam wyskoczy. Ale patrzę. Zobacz tutaj. Jaki ładny. On taki malutki. Czemu taki kolor mi łapie? O. Dawaj, ty się nie patrz, tylko <laughs> chodź. Pomagaj mi to zbierać, bo by tego... No nie ma opcji, żebyśmy to wyzbierały teraz tak szybko. No. O, zmieniliśmy trochę kolorek, bo za mocny był. O, o. Niezły. Patrz. Bardzo ładny. No i to jest prawdziweczek, a nie jakaś tam popelina. O, ładnie wybarwiony. Jeden, <laughs> dwa. Ale się trafiło. Już myślałem, że nic nie będzie. A tutaj zobacz. O! Weź go. Hops. O, ten może mieć lokatora, albo po prostu tak wygląda. To nie jest jakiś... Nie wygląda na chorego, a ten... Ten też taki ciekawy. O. No, jakie dwa ładne. Powiem ci, nie sądziłem, że tyle tego towaru będzie. <laughs> No masakra, masakra. Dawaj, może jeszcze tu podjedziemy, zobaczymy, czy, czy kanie rosną. A jak nie, <laughs> to już lecimy, bo już pełne torby, pełne kosze, pełne taczki i wszystko. Dobra, kani nie ma, <laughs> także do zobaczyska. Widzimy się w następnym odcinku. Ale przekroję gościa, mimo wszystko jeszcze raz zobaczę. No i co, łyso? <laughs> Zdrowiutki.